Tydzień bez światła, internetu czy wody w kranie. Wyobrażacie to sobie? Pewnie ciężko, choć rozległe awarie zwane blackoutami zdarzają się coraz częściej. Ta najsłynniejsza wydarzyła się w 2011 roku w Kalifornii, ale już w tym roku blackouty nawiedziły Argentynę i Nowy Jork. Ten scenariusz może powtórzyć się w Polsce. Przyszłość jest dziś o tym, jak przygotować się do blackoutu. Do blackoutu dochodzi w sytuacji nierównowagi pomiędzy planowanym a faktycznym zużyciem energii. Z jednej strony fale upałów, bezwietrzna pogoda i niski stan wody w rzekach powodują, że elektrownie nie są właściwie chłodzone. I tylko z tego powodu zapotrzebowanie na energię rośnie o około 10%. Z drugiej strony w okresie upałów włączamy klimatyzatory, wiatraki i schładzarki. W USA i na Bliskim Wschodzie to właśnie klimatyzacja odpowiada za 70% zapotrzebowania na energię w wyjątkowo upalne dni. Właśnie dlatego to latem ryzyko blackoutu jest największe. Jak się do niego przygotować? Orange Polska jako jeden z dużych odbiorców energii w kraju zdecydował się przystąpić do programu DSR, czyli Demand Side Response. To ostatnia deska ratunku w przypadku zagrożenia blackoutem. Co konkretnie oznacza zasilanie ze źródeł własnych?
Każdy obiekt telekomunikacyjny w naszej firmie jest wyposażony w układ własnego zasilania, zasilania awaryjnego. Są to systemy bateryjne. Przy większych obiektach, obiektach strategicznych, systemy wspomagane agregatami prądotwórczymi.
Na jak długo wystarczą własne źródła zasilania?
W przypadku systemów bateryjnych jest to od kilkudziesięciu minut do kilku godzin, a jeżeli chodzi o jeszcze wsparcie agregatów, to mamy projektowane systemy na 72 godziny, ale przy zapewnieniu ciągłości dostaw paliwa możemy przedłużać ten czas w nieskończoność.
Wiem, że robiliście testy. Jak dużo mocy udało się w nich zredukować?
Podczas testu udało nam się osiągnąć redukcję mocy na poziomie 4,4 MW przez 6 godzin, co daje około 26 MWh, co wystarczyłoby na zasilenie około 15 tysięcy gospodarstw domowych przez 6 godzin. To jest miasteczko mniej więcej wielkości Ciechanowa.
Zagrożenie blackoutem jest aktualne. I choć duże firmy są na niego przygotowane, to wiele zależy także od nas. Kluczowa jest tutaj zmiana podejścia do korzystania z energii w naszych domach. Taki klimatyzator, który działa przez 12 godzin, zużywa tyle samo energii, ile pracujący non-stop przez 9 godzin odkurzacz. Dobra wiadomość jest taka, że w Polsce powstają już domy, które nie potrzebują klimatyzacji, bo są tak skonstruowane, że chłodzą się same. Czy wiecie, że największe ryzyko wystąpienia blackoutu jest w czwartek? Jak wynika z danych PSE, zużycie energii rośnie od początku tygodnia, najwyższe jest w czwartek, w piątek spada, a w weekend, kiedy biura i zakłady przemysłowe są nieczynne, jest najniższe. Dlatego jeżeli w czwartek zdarzy się coś nieprzewidzianego, na przykład fala upałów i włączona klimatyzacja, zwiększa się ryzyko blackoutu. A wy jak się do niego przygotowujecie?